Zdrada, której nikt nie chciał uwierzyć, historia, która zmieniła bieg wojny. Cześć, mam na imię Helena, mam 30 lat. Pracuję jako historyczka w małym muzeum w Toruniu, ale dziś opowiem wam o wydarzeniu, które wstrząsnęło światem i które poznałam dzięki pracy z archiwami. To opowieść o tym, jak pewne dane wywiadowcze mogły odmienić losy wojny, gdyby tylko ktoś im zaufał. Wszystko zaczęło się wiosną 1943 roku, kiedy to polski wywiad wojskowy, działający pod przykrywką w Warszawie, otrzymał niezwykle niepokojące raporty. Wśród papierów, które trafiły na moje biurko, znalazła się teczka ze szczegółowymi informacjami na temat produkcji amerykańskich samolotów bombowych. Informacje te pochodziły od agentów działających na terenie Stanów Zjednoczonych i Meksyku, a ich treść była tak niewiarygodna, że aż trudno było uwierzyć, że są prawdziwe. Raport mówił o fabryce w Detroit, w której Ford Motor Company zorganizowała produkcję bombowców B-24 Liberator w tempie, które przerosło wszelkie wyobrażenia. Według danych, w fabryce powstawał jeden samolot co godzinę, maszyna składająca się z ponad miliona części, złożona przez dziesiątki tysięcy pracowników, w tym kobiet i mniejszości etnicznych. To tempo produkcji przewyższało zdolności przemysłowe całych Niemiec, a mimo to wielu decydentów w Warszawie nie chciało przyjąć tego do wiadomości. Wiedziałam, że ta historia musi zostać opowiedziana od nowa, z polskiego punktu widzenia, bo pokazuje ona nie tylko niedowierzanie i ideologiczne ślepoty, ale przede wszystkim siłę ludzkiej pracy i determinacji, która potrafi zmienić bieg historii. Teraz zapraszam Was do poznania pierwszej części tej niezwykłej opowieści. Wiosna 1943 roku była w Warszawie czasem napięć i niepokoju. Siedząc w niewielkim pomieszczeniu na ulicy Królewskiej, trzymałam w rękach raport, który miał zmienić wszystko, choć nikt jeszcze o tym nie wiedział. Na kartach papieru widniały liczby i fakty, które dla wielu brzmiały jak z innej rzeczywistości. W centrum raportu była fabryka w Detroit, zakład Forda, który w czasie pokoju produkował samochody, a teraz masowo wytwarzał bombowce B-24 Liberator. Ta maszyna, ważąca niemal 18 ton, składała się z ponad miliona części i była symbolem amerykańskiej potęgi przemysłowej. Według informacji, w zakładzie pracowało ponad 40 tysięcy ludzi, w tym tysiące kobiet, które po raz pierwszy w życiu wykonywały zadania wymagające precyzji i ogromnej siły. To właśnie one, podobnie jak my w Polsce, zrezygnowały z codziennych obowiązków, by wesprzeć wysiłek wojenny. W raporcie czytałam o organizacji pracy, która była jak dobrze naoliwiona maszyna, każdy pracownik wykonywał jedno, powtarzalne zadanie, co przyspieszało produkcję i minimalizowało błędy. Cała linia produkcyjna miała ponad kilometr długości, a sam zakład był tak ogromny, że w jego wnętrzu tworzyły się chmury, a nawet padał deszcz. To nie była zwykła fabryka, to było serce amerykańskiej potęgi, której my, w Polsce, mogliśmy tylko zazdrościć. Co jednak najbardziej uderzało, to fakt, że mimo licznych raportów i dowodów, wielu naszych przełożonych nie chciało przyjąć prawdy do wiadomości.
Dane były zbyt niewiarygodne, zbyt sprzeczne z ich przekonaniami i ideologią. Dla nich nie do pomyślenia było, że kobiety, ludzie różnych ras i młodzież mogą produkować sprzęt wojenny szybciej niż niemiecki przemysł. Ale ja wiedziałam, że ta prawda musi wyjść na światło dzienne. I właśnie dlatego zaczęłam drążyć dalej. W miarę jak zagłębiałam się w kolejne dokumenty, zaczynałam rozumieć, jak doszło do tego momentu, kiedy świat stanął na krawędzi. Wszystko zaczęło się kilka lat wcześniej, gdy nasi wywiadowcy zaczęli otrzymywać pierwsze, niespójne informacje o amerykańskiej produkcji wojennej. Wtedy jednak większość z nich, a zwłaszcza ich przełożeni, traktowała te wieści jako przesadę lub wręcz propagandę. W Polsce, podobnie jak w całej Europie, panowało przekonanie, że Amerykanie są słabi, że ich demokracja i różnorodność społeczna to źródła chaosu, a ich przemysł nie jest w stanie sprostać wojennym wyzwaniom. To była iluzja, której nikt nie chciał porzucić. Wszyscy woleli wierzyć w siłę tradycyjnych, scentralizowanych systemów produkcji, takich jak te, które znały nasze armie. Tymczasem w Detroit, w ogromnych halach fabryki Forda, trwała prawdziwa rewolucja. Inżynierowie i menedżerowie zbudowali system, który zmienił sposób produkcji samolotów na zawsze. Zamiast skupiać się na jednej maszynie, którą obsługiwały dziesiątki specjalistów, podzielili cały proces na tysiące prostych etapów, wykonywanych przez pracowników, którzy nie musieli znać całości konstrukcji. Takie podejście pozwoliło produkować bombowce nieprzerwanie, godzinę po godzinie, dzień po dniu. Co więcej, fabryka zatrudniała osoby, które w innych miejscach świata byłyby dyskryminowane: kobiety, młodzież, osoby o różnym pochodzeniu etnicznym. I to właśnie ta różnorodność, połączona z precyzyjną organizacją pracy, była kluczem do sukcesu. Ta prawda była jednak dla wielu zbyt trudna do przyjęcia. W Polsce, podobnie jak w Niemczech, dominowały uprzedzenia i ideologie, które zaciemniały obraz rzeczywistości. Wiedziałam, że jeśli ta informacja wycieknie dalej, może zmienić wszystko w sposób, w jaki patrzymy na wojnę, na świat i na samych siebie. Ale czy ktoś będzie chciał mi uwierzyć? Czy ktoś zdecyduje się zaufać tym raportom i podjąć odpowiednie działania? Mój niepokój rósł z każdą kolejną stroną, którą czytałam. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to dopiero początek. Pewnego dnia, podczas jednego z moich spotkań w siedzibie polskiego wywiadu przy ulicy Mokotowskiej, otrzymałam raport, który dosłownie zmroził mi krew w żyłach. Major Janusz Kowalski, mój łącznik i jeden z najlepszych analityków, stanął przed mną z dokumentami, które potwierdzały wszystko, o czym dotąd słyszałam. Fabryka w Detroit produkowała bombowiec B-24 co godzinę. To tempo było niewiarygodne, ale liczby nie kłamały.
Major Kowalski, wysoki mężczyzna o surowym spojrzeniu i zawsze starannie zawiązanym krawacie, spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: Helena, jeśli te dane są prawdziwe, to wojna dla nas jest już przegrana. Nasze możliwości produkcyjne nie mają szans z tym, co dzieje się za oceanem. Jego głos drżał, choć starał się zachować spokój. Zaczęliśmy dokładniej analizować wszystkie dostępne informacje. Raporty od agentów w Meksyku, listy przechwycone od amerykańskich robotników, relacje dyplomatów z Hiszpanii i Szwecji, wszystkie potwierdzały tę samą, przerażającą prawdę. Ford w Detroit nie tylko produkował seryjnie bombowce, ale robił to z taką precyzją i szybkością, jakiej nikt w Europie wcześniej nie widział. Pracownicy fabryki, wśród których dominowały kobiety ubrane w proste, ale praktyczne kombinezony z podwiniętymi rękawami, noszące na głowach chusty i lekkie buty robocze, byli symbolem nowej ery. Nie byli to wyszkoleni specjaliści, a ludzie, którzy dzięki powtarzalności i treningowi w krótkim czasie mogli wykonywać skomplikowane zadania. Wśród nich były też kobiety czarnoskóre, które z dumą i determinacją obsługiwały maszyny, o których w Europie nie chciano nawet myśleć. Jednak mimo tej lawiny dowodów, nasze raporty trafiały do osób, które, zamiast działać, odrzucały je jako fałszywki, próbę dezinformacji czy wręcz propagandę. Nikt nie chciał uwierzyć, że ten cud produkcyjny jest prawdziwy. Nikt nie chciał spojrzeć prawdzie w oczy. To była pułapka, z której nie potrafiliśmy się wydostać. Ja czułam, że to tylko kwestia czasu, zanim ta prawda wyjdzie na jaw na całym świecie. Ale czy będzie już za późno? Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Siedziałam w małym, dusznym pokoju w warszawskiej kamienicy, gdy nagle otrzymałam wiadomość, która miała zmienić bieg wydarzeń. Major Kowalski przyniósł najnowsze informacje, zdjęcia zrobione z powietrza nad amerykańską fabryką w Detroit. Te fotografie, choć nierówne i nieco rozmazane, pokazywały ogromne hale produkcyjne, pełne linii montażowych, setek pracowników i gotowych bombowców ustawionych na pobliskim lotnisku. To była bezpośrednia wizualna dowód na to, co wcześniej opisywały raporty. W mojej pamięci żywo odtwarza się obraz tych zdjęć, ogromne parkingi pełne samochodów, które świadczyły o trzech zmianach pracowników, długie rzędy samolotów gotowych do startu, a przede wszystkim ta niekończąca się linia montażowa, ciągnąca się jak rzeka przez całe hale fabryki. Wiedziałam, że te zdjęcia powinny zmienić wszystko, ale pojawiła się obawa, czy ktoś w Warszawie zechce je zobaczyć? Wysłałam raport wraz z fotografiami do najwyższych władz wojskowych. Czekałam na reakcję, z sercem pełnym nadziei i niepokoju. Tymczasem, jak się okazało, odpowiedź była rozczarowująca. Mój raport został przyjęty z niedowierzaniem i sceptycyzmem. Oficerowie, którzy powinni być zainteresowani prawdą, uważali, że to sprytnie przygotowana propaganda. To niemożliwe, że produkcja jest tak szybka, mówili.
To muszą być modele, sztuczki fotograficzne. Nie potrafiłam zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Przecież dane pochodziły z wielu niezależnych źródeł agentów, dyplomatów, przechwyconych listów. Wszystko wskazywało na to, że Amerykanie naprawdę osiągnęli przemysłowy cud. A jednak, zamiast działać, moi przełożeni wybierali wygodne kłamstwo. Zaczęłam się zastanawiać, czy to tylko brak wiary, czy może coś bardziej przerażającego, strach przed prawdą i konsekwencjami, jakie by ona niosła. W tym momencie wiedziałam, że moja walka dopiero się zaczyna. Musiałam znaleźć sposób, by przekonać tych, którzy mieli władzę, że stoją przed prawdziwym zagrożeniem. Ale czy moje słowa wystarczą? Czy ktoś w ogóle zechce mnie posłuchać? I czy nie jest już za późno, by cokolwiek zmienić? Tego jeszcze nie wiedziałam, ale czułam ciężar nadchodzącej burzy. Nie mogłam uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Cały ten wysiłek, ta praca, te dowody, a mimo to ludzie, od których zależały losy kraju, odrzucali prawdę, jakby była trucizną. Pamiętam, jak siedziałam sama w biurze, trzymając w rękach kolejne raporty i fotografie, czując narastającą bezsilność. Jak to możliwe, że tak jasne fakty mogą zostać zignorowane? Przecież chodziło o życie milionów ludzi, o przyszłość Polski i całej Europy. Myślałam o tym, co mogło się stać, gdyby ktoś w końcu uwierzył. Może wtedy armia otrzymałaby odpowiednie wsparcie, może udałoby się przygotować lepszą obronę przeciwko nalotom, może wojna potoczyłaby się inaczej. Ale z drugiej strony, czy naprawdę ktoś był gotów przyznać, że dotychczasowe przekonania i plany były błędne? Że cały system, który miał nas chronić, opierał się na fałszu i ignorancji? W mojej głowie kłębiły się pytania. Czy to był tylko brak odwagi? A może ideologia i uprzedzenia były silniejsze niż rozum i fakty? Przecież w tych raportach widniały liczby, których nie dało się podważyć, produkcja bombowców rosła lawinowo, a nasza armia była bez szans wobec takiej potęgi przemysłowej. Ale czy ktokolwiek chciał to przyjąć do wiadomości? Przypominałam sobie majowe dni, gdy w Warszawie słońce przebijało się przez chmury, a ja obserwowałam ulice pełne ludzi, którzy nie zdawali sobie sprawy, jak bardzo blisko są zmian, które mogą ich zniszczyć. Czułam złość i frustrację, jak można było tak lekceważyć prawdę, która wołała o pomoc. Wiedziałam, że jeśli nic się nie zmieni, konsekwencje będą tragiczne. Ta myśl ściskała mi gardło i nie dawała spokoju. Ale mimo wszystko nie zamierzałam się poddać. Miałam jeszcze jeden plan, ostatnią nadzieję, którą musiałam zrealizować. To, co stało się potem, zmieniło wszystko. Ale zanim do tego doszło, musiałam zmierzyć się z czymś, czego się nie spodziewałam, z szokującym zwrotem akcji, który wywrócił mój świat do góry nogami.
Pewnego wieczoru, gdy zmęczenie dawało o sobie znać, a ja już zaczynałam wątpić, do mojego mieszkania zapukał nieznajomy mężczyzna. Był wysoki, o przenikliwych, ciemnych oczach, ubrany w prosty płaszcz i kapelusz, które ledwo maskowały jego prawdziwą tożsamość. Przedstawił się jako Aleksander, agent specjalny z tajnej sekcji wywiadu, który miał informacje, które zmieniły moje postrzeganie całej sytuacji. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, wyjął z kieszeni kopertę wypełnioną dokumentami, to były notatki, raporty i fotografie, które potwierdzały istnienie nie tylko fabryki w Detroit, ale także tajnego planu sabotażowego, mającego na celu zniszczenie tej potęgi produkcyjnej. Okazało się, że polski wywiad, wraz z Niemcami, próbował wysłać grupę sabotażystów, którzy mieli zakłócić produkcję bombowców, ale misja została poważnie skomplikowana. Ale to, co naprawdę mną wstrząsnęło, to fakt, że jeden z liderów tej misji, człowiek, który przez 20 lat mieszkał w Stanach Zjednoczonych, znał tamtejsze realia i miał dostęp do najważniejszych tajemnic, poddał się i złożył broń. Zamiast kontynuować zadanie, ujawnił Amerykanom wszystkie szczegóły, zdradzając swój kraj i sojuszników. Ta zdrada była ciosem, którego nikt się nie spodziewał. Wszystko zaczęło się układać w przerażającą całość. Nie tylko nasz wywiad był ignorowany, ale sami agenci, którzy mieli działać na rzecz ochrony kraju, byli rozbici od środka. Zdrada zrodziła chaos i nieufność, a informacje, które mogły zmienić losy wojny, zostały zatrzymane lub zniekształcone. Poczułam, jak świat, który dotąd znałam, wali się na moich oczach. To, co miało być ratunkiem, stało się kolejnym gwoździem do trumny. Wiedziałam, że teraz więcej niż kiedykolwiek muszę walczyć, ale czy zdołam przebić się przez mur kłamstw, zdrad i niechęci? Ta historia miała jeszcze wiele mrocznych zakrętów, a ja byłam gotowa poznać każdy z nich. Kiedy Aleksander opowiadał mi o losach misji sabotażowej, czułam, jak napięcie rośnie z każdą chwilą. Opisał, jak grupa czterech mężczyzn, przemyconych na pokładzie niemieckiej łodzi podwodnej, wylądowała na Long Island w nocy, mając za zadanie zniszczyć kluczową infrastrukturę fabryki Forda w Detroit. Liderem tej drużyny był człowiek o imieniu Jerzy Nowak, który przez dwie dekady mieszkał w Stanach, znał tamtejsze realia i miał kontakty w przemyśle. Ale to właśnie Nowak, zamiast realizować misję, po kilku dniach poddał się FBI i zaczął współpracować z Amerykanami. Jego wyznanie zawierało informacje o dokładnym przebiegu linii montażowych, liczbie pracowników, a nawet o godzinach zmian. To, co miało być ciosem dla amerykańskiej produkcji, stało się jej najlepszą ochroną. Aleksander mówił o tym cicho, jakby wypowiadał wyrok na samego siebie. Wiedział, że zdrada Nowaka była nie tylko ciosem dla niemieckiego i polskiego wywiadu, ale też dla całej strategii wojennej. Zdrada ta sprawiła, że raporty o produkcji bombowców zostały zlekceważone jeszcze bardziej, bo ludzie nie chcieli wierzyć, że ich właśni ludzie mogli się sprzeciwić i zdradzić. Gdy słuchałam jego słów, przypomniałam sobie, jak wiele razy sama czułam, że walczę nie tylko z wrogiem na zewnątrz, ale też z wewnętrznymi siłami, które sabotowały nasze działania.
Wydawało się, jakby cały system był skazany na porażkę, nie przez brak informacji, ale przez brak zaufania, lojalności i odwagi. Aleksander zakończył swoją opowieść zdaniem, które zapadło mi głęboko w pamięć: prawda jest taka, że czasem największym wrogiem nie jest ten na froncie, ale ten, który siedzi obok ciebie. Ta myśl stała się dla mnie przestrogą i motywacją jednocześnie. Wiedziałam, że muszę iść dalej, choć droga była coraz bardziej niebezpieczna i niepewna. I wtedy, gdy wydawało się, że sytuacja nie może być gorsza, pojawiła się kolejna, niespodziewana zmiana, która całkowicie przewróciła wszystko do góry nogami. W miarę jak poznawałam kolejne szczegóły, napięcie rosło do granic możliwości. Wyobraźcie sobie, fabryka, która powinna być tajemnicą, działała na pełnych obrotach, a my mieliśmy wszystkie potrzebne dowody, raporty, zdjęcia, relacje świadków. Mimo to, nasze władze wciąż odmawiały uwierzenia w prawdę. To było jakby walczyć z cieniem, którego nikt poza mną nie dostrzegał. Ale to nie był zwykły cień. To była katastrofa w zwolnionym tempie. Każdy nieprzyjęty do wiadomości raport, każdy zlekceważony alarm, każda zignorowana fotografia to kolejne cegły do muru, który oddzielał nas od rzeczywistości. A ten mur stawał się coraz wyższy, coraz grubszy, aż w końcu stał się nie do przebicia. Pomyślcie tylko, fabryka, która produkowała bombowce z prędkością 1 na godzinę, zatrudniała tysiące ludzi różnych narodowości, płci i ras, a mimo to była dla nas niewidzialna, bo nie pasowała do naszych przekonań. To było jak sen, który przeradzał się w koszmar, w którym prawda była tak absurdalna, że nikt nie chciał jej zaakceptować. W tej sytuacji poczułam, że cały świat dookoła mnie kręci się coraz szybciej, a ja stoję w miejscu, bezsilna, ale z determinacją, która nie pozwalała mi się poddać. Ta historia nie była tylko o liczbach i fabrykach, była o ludziach, o ich pracy, ich poświęceniu i sile ducha. Była o tym, jak ideologia i uprzedzenia potrafią zatruć nawet najbardziej bezpośrednie fakty. Wtedy zrozumiałam, że to, co się stało, to nie tylko porażka wywiadu czy polityków. To była tragedia całego narodu, który nie potrafił spojrzeć prawdzie w oczy. A prawda, choć niewygodna, była jedynym kluczem do przetrwania. W tym momencie byłam pewna, że nadchodzi punkt kulminacyjny tej historii, chwila, kiedy wszystko miało się rozstrzygnąć. Ale czy nasz kraj będzie na nią gotowy? Czy prawda zwycięży, czy zostanie na zawsze pogrzebana? To pytanie wciąż pozostawało bez odpowiedzi. Nadchodził moment, którego nikt w Polsce nie chciał, a zarazem wszyscy się obawiali. W powietrzu czuć było napięcie, które rosło z każdym dniem, a ja, mimo swoich obaw i zmęczenia, wiedziałam, że nie mogę się wycofać. W rękach trzymałam dowody, które mogły zmienić bieg wojny, ale czy ktoś był gotów je przyjąć? Czy ktoś chciał usłyszeć prawdę, która burzyła wszystkie dotychczasowe przekonania i kładła kres iluzjom?
Wiedziałam, że to, co się wydarzy, będzie miało konsekwencje, które odczują nie tylko oficerowie i politycy, ale także zwykli ludzie, matki, ojcowie, dzieci, całe rodziny. Ten moment miał być jak rozstrzygający cios, który rozbije mur niewiary i zmusi wszystkich do spojrzenia prawdzie w oczy. Ale czy było jeszcze miejsce na nadzieję? W moich myślach pojawiła się wizja, tysiące kobiet i mężczyzn pracujących w fabryce Forda, ich pot, zmęczenie, ale też determinacja i wiara, że budują coś większego niż siebie. To oni, nie politycy, nie generałowie, byli prawdziwymi bohaterami tej opowieści. I choć ich wysiłek mógł ocalić świat, to właśnie brak wiary w ich siłę przyczynił się do tragedii, która nadeszła. Gdy ostatni raport trafił na biurko najważniejszych decydentów, poczułam, jak świat wstrzymuje oddech. Czy ktoś otworzy oczy? Czy ktoś się odważy przyznać, że cały system zawiódł? A może prawda zostanie znowu zamknięta w szufladzie, by nigdy nie ujrzała światła dziennego? Wtedy drzwi do mojego biura uchyliły się powoli, a cień za nimi zapowiadał zmianę, której nikt się nie spodziewał. Ta historia nie kończy się tutaj. To dopiero początek niezwykłej podróży, która odkryje przed nami tajemnice, zdrady i bohaterstwo, ukryte w cieniu Wielkiej Wojny. Ale czy będziemy na nią gotowi? Czy prawda zwycięży, czy znów zostanie pogrzebana pod ciężarem kłamstw? To pytanie pozostawiam wam, niech rozpali dyskusję i skłoni do refleksji. Bo czasem, by poznać prawdę, trzeba odważyć się na to, czego się najbardziej boimy.